Witajcie. Tworzymy serwer z myślą o graczach. Experience R P może być dla ciebie jak piaskownica dla małych dzieci. Tylko od twojej wyobraźni zależy, kogo będziesz odgrywał, czy też z jakich skryptów korzystał. To ty decydujesz, czy wcielisz się w żebraka, czy będziesz zbierał na konkretne auto z ponad dwustu set importów i ubierał się jak król. Serwer jest dostępny dla każdego gracza. Jedyne, czego wymagamy, to przejście weryfikacji głosowej. sześćdziesiąt cztery sloty. Experience R P. Zapraszamy. Link w opisie.
Idę po furę.
Idź po samochód jakiś.
O, i wiesz, co ci jeszcze powiem?
No. O ty kurwa szmato pierdolona. Zajebać ci w ten głupi kurwa ryj? Kaciaty?
No chodź, chodź.
No. O, o, takie uniki? Czekaj, telefon mam, czekaj! Poczekaj, telefon mam. No siema, solówkę mi przerwałeś.
No siema, ty, lawetę mamy, jedziemy zara.
Dobra, to czekam tu koło nagrobka Faustyny, ja pierdolę.
Dobra, <laughs> trzymaj się.
No siema. Słuchaj, dokończymy to kiedy indziej.
No, lamus.
Dokończymy to kiedy... Daj mi marsjankę, bo mi łeb boli.
Lamus. Lamus.
Ty, wiesz, że tu umarła Faustyna, ja pierdolę?
Nieprawda.
No tak, przecież sam ją chowałem.
Chodź, chodź. Ja kurwa nie po to trenuję, żeby mnie taki lamus jak ty najebał.
Kurwa, zastrzelę cię jak muchę klapaką. No dobra, nie zastrzelę, ale mogłem.
Ja też mogłem.
Ja nie mogę się bić dzisiaj.
<laughs> Bo ty jesteś, wiesz co?
Mam luźną plombę. Dycha.
Konfident.
O nie, jebać sześćdziesiątki murem za bonusem, kutasiarzu.
No to chodź.
No nie mogę, kurwa, dzisiaj.
Teraz patrz. Patrz to.
No.
Zejście.
No.
Sierp.
O kurwa.
Zejście.
Oho.
Sierp.
O ja pierdolę. Na schaby i na łeb. Kto cię tego nauczył?
Nie mogę ci powiedzieć.
King Bruce Lee karate mistrz?
Nie.
Daj mi marsjankę, bo zwymiotuję zaraz, tak mi zajebałeś.
Roki. No to mogę ci moją taką firmówkę.
Ale ja nie, bo... Dobra, trzymam gardy, no. Przez gardy mnie znokautuj, cwaniaku.
Tysiąc dwieście dwadzieścia cztery inwestuje trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
O kurwa! Ała! Ała!
Pozdrawiam cieplutko.
O kurwa!
No mówiłem, no nie trzymałeś gardy. Garda musi być do ryja.
Plombę wyplułem. Wisisz mi za dentystę.
Do ryja musi być.
Podnieś, że Jackson nie widział.
No dobra.
Ja pierdolę, no sam dentystę w ryju mam, plomba pękła.
No nie może tak być.
Jak okulary sobie wezmę, chuja widzę. Ciekawe jak Faustyna leży, czy na wznak, nie? Czy na krzyż?
Na plecach.
Na plecach, mówisz?
<laughs> No.
Faustyna! Ej!
Ona, ona jest nieżywa.
Aha, kurwa, jak głupi krzyczę.
<laughs> Poczekaj. <laughs>
Faustyna! Wystaw cipę i ci ją wyliżę. Co ja mówię, kurwa? Żartowałem, żadnej cipy nie będę lizał. Tylko glizdy tam są. Ty nie uwierzysz, co Faustyna zrobiła.
Co zrobiła?
Ja się nachyliłem, mówię, Faustyna, pokaż cipę. <laughs> I, i kurwa pokazała cipę.
O. Jo cię dupie.
No, o, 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 przyjechali.
Podepnij linkę.
No już siema. Aha, I, ale te mechaniki jadą.
Co tu się stało?
Tu no gnój, gnój, picikela jebany nie umie jeździć.
Dobra.
A co to za raptor?
Na szybkości trzeba było zareagować. Byłem daleko w ciul. Na paleto.
No, re reakcja, reakcja sz szeryfa.
Akcja reanimacja. No, bardzo dobrze.
No, na szybkości trzeba było.
No, cio, cofaj, cofaj, cofaj.
Bardzo dobrze.
Oczywiście.
Stój, stój, stój.
Jakbym wjechał na to i bym zrobił to cabrio.
No nie, kurwa, na łeb se wjedź. Czekaj, czekaj. Gdzie stali? Daj linkę, kurwa, to nie jest śmieszne.
No ja nie mam linki.
A czy ja skąd ja mam wziąć?
No to nie masz linki bezpieczeństwa, czy co?
No gdzie, no skąd w takim sportowym aucie?
Kurwa.
Kurwa mać. Jedź kup linkę do Obi-Wan Kenobi.
To czekaj, cofam.
Nie, stój, stój, stój!
No.
Kurwa. No nie...
Bo mi się już dymi.
Ni chuja odjedź, odjedź, odjedź. A Tadziu jest? O, o, są mechaniki. Macie linkę?
O kurwa.
O cholera.
No próbowaliśmy Ursusem. Trzeba jechać do Obi-Wan Kenobi po linkę.
Mhm. Laweta jedzie.
Będzie lipa. Ale lawetu, kurwa.
No będzie ciężko.
Spróbujcie lanwetą.
Ciężka sprawa. No, spróbujemy, spróbujemy.
Jakiś podnośnik by się przydał.
Picikela, uważaj, uważaj!
No to trzeba wjechać.
Nie, wjechać to se możesz w starą.
Wjechać trzeba, patrz.
Wjechać to na podwórze możesz, stój!
No, zaufaj mi.
Nie trzeba wie...
Nic ci nie ufam, kurwa, ci zaufałem, zobacz gdzie skończyliśmy, w grobie leży.
Nie, nie.
Wypierdalaj mi stąd, bo cię odholuję.
Problem będzie.
Wyjdzie, no.
Ty klakson! Jackson!
<laughs> Co jest?
Ty to ty miałeś tą piosenkę?
Jaką?
Jackson, ty tu, ty tu, klakson, ty tu, ty tu, to nie ty?
Nie, nie, nie.
Kurwa, Picikela, sorry, myślałem, że on jest jakimś raperem.
Nie, nie.
Ej, ej! Chuj, kurwa, wypierdalaj mi za bramę!
Dobra, jadę po ciężki sprzęt.
Zastrzelę cię jak komara!
Jadę po ciężki sprzęt.
Szybko, proszę, wyjedźcie, bo mi to rozjebie, <laughs> proszę was.
To jedzie laweta, ale spróbujemy to jakoś wyciągnąć zaraz.
Uważajcie, bo tu leży Faustyna, ja pierdolę i pokazuję cipę co chwilę przez, przez ten, przez ziemię.
O cholera.
So seriously.
Aż tak?
No ja mówię, pokaż cipę, a nagle puch, takie wiadro pizdy.
Jedzie laweta.
Oho!
Ty, a ile, ile to może ważyć w sumie?
No nie wiem, no, ale ze mną czy bez?
<laughs> Bez.
No to mniej. No beze mnie to mniej.
Odpowiednio.
Kurwa, to taczkę to pakujemy zaraz.
Nie, nie, od taczki się odjeb. Trzeba ją wziąć stąd.
Dobra.
Panie mechaniku.
O, o kurde.
O kurwa.
Ej!
<laughs> O kurwa.
Różowym gównem odjedź.
Nie no, tym nie wyciągniemy.
No jest lanweta, on ma ten, yy, linki ma.
Nie.
A ja mam saperkę.
No, saperką to żeś mi przysypał szybę przed nią. Wypierdalaj.
No przecież będzie dobrze.
<laughs> Odjedź on to lanwetą, jak się nie uda, to twoim.
No będzie dobrze.
No nie wierzę ci.
A zamknij oczy.
Dobra, ja się odwracam.
Ta, też nie patrzę.
A będzie dym jak nic.
Kurwa, co tak... O chuj!
Żeby nie było BUM!
Nie wytrzymię.
No, prawie.
Odjedź tym gównem! Już mi odjeżdżaj!
Ty i chuj.
No jak, no chłopie, to ćwiartkę będę musiał spawać! Co to jest, kurwa, golf z Niemiec do chuja? Do przodu jedź! Albo chuj do tyłu! Matko bosko, oła!
Kurwa.
Picikela ci rozpierdolę zaraz do raja wyciągnąć tak najebie!
Ajajaj.
Ja wi... Nie no, dach wgnieciony, ja pierdolę.
Dobra, Duke, podjedź tą lawetę, spróbujemy to zaczepić jakoś, pociągnąć do góry trochę.
No, wyjadę. Cofam.
Nie! Jezu!
No nie!
Niech cię chuj policyjny w odznakę wydymie.
To już będzie do klepania.
Co on robi?
Będzie co klepać i co spawać.
Nie no, ja robię zdjęcie, że Tadziu widział, gdzie on stanął. Wyślę do Tadzi.
A to Tadziu może.
No Tadziu to ci najebie, jak przyjdzie, kurwa.
W życiu.
Wod...
Dawaj, cofaj, cofaj, skręcaj.
Wodą święconą ci Tadziu najebie. Nie wytrzymam z nim, panowie. Wiecie, że on tu ze tą szpachelką, to, szpachtelką on to ten zakopywał? Szpodlem?
No trochę ziemi jest na tym.
No, ciofaj! O, git, git, stój, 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 stój! Ale mnie ugotowałeś, picikela, nie?
Dobrze jest.
Tylko jak go teraz podpiąć.
Dobrze, wiesz, ale ty płacisz za naprawę, ja nie mam yy, autokancko.
<laughs> Nie, nie.
Ty, to ciężkie raczej nie jest, to na lince powinniśmy to trochę
No właśnie tak. No beze mnie to
To ja
wyciągnąć, zaraz się
jest...
pomogę, ja pomogę.
trochę wepnie.
Nie, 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 to ja
Oj nie, nie, lepiej nie.
Nie, nie, tym nie,
pomogę!
<laughs>
tym nie.
Spokojnie.
To ja mam inne, ja mam inne.
Szybko, panowie, dawać, ja od spodu łapię za wahacze.
Coś większego masz?
Kurwa, zaraz czołgiem przyjedzie.
Dawaj, dawaj, szybko podnosimy to.
Dawaj Duke linkę, rozciągamy i próbujemy to.
No dawaj, dawaj, będę rwał z ziemi normalnie jak strongman, no, dawaj. No.
Co ciężkie będzie. Kurwa, my dwóch nie damy rady, za ciężkie to jest.
O kurwa, chyba przepuklina mi wyszła.
Dawaj, rozciągasz tą linkę.
Kurwa, a ten co? Co on tam robi z przodu?
No, kopci mu się coś. Panie Pit, <laughs> niech pan czeka, maszyna nie działa.
Nie ma siły.
No samemu ciężko, zara naprawi.
Się napić, kurwa.
Więcej mocy będzie. Może wyrwie.
Zaraz spróbujemy w czwórkę to podnieść.
Nie dokończyłem, a czego? Jezu, nie wiem.
Na lince jeszcze się wspomożemy, może wyciągniemy wtedy.
Się muszę napić.
Jak pan się Red Bullka napije, będzie git.
Muszę jab jabłko zjeść. Chcecie jabłko?
Mamy, dopiero wróciliśmy z jabłek.
Mamy.
O cholera.
Stój, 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 już działa, już działa, już jest okej, podpięliśmy.
Tym Titanem to nie.
Zapiął jak sąsiadkę, spokojnie.
Dobra, panie Dycha, teraz albo nigdy.
Ty, a chy chycić to?
Ta.
Idź tam, Lukas, z przodu i pomożesz.
Na czy?
Dobra, próbujemy podnieść. Było, było prawie jeszcze.
O kurwa.
Pchij to.
Zaraz coś wyjdzie.
Koniec.
To nie pójdzie.
Nie no, to nie wyjdzie.
Zesrałem się.
No ni chuja, nie wyciągniemy tego.
No taki wysiłek.
Pici.
No ja to wyciągnę.
Wyciągnij picikela, się całe zesrałem w spodnie.
Ale to będzie już do zło- zazumowania.
Spodnie są też do wyjebania.
To musisz tą lawetą odjechać. Ja to wyciągnę.
Dobra, Duke, odjeżdżaj.
Kurwa, takie ładne spodnie.
To chyba jeszcze niższe auto potrzebuję.
Niższy to jest tylko... Niższy to jest tylko... Twój syn pierdolony.
No, no pierdol się.
Co ty zrobiłeś mi z autem? Panowie, uważajcie, to są strane spodnie koło taczki.
<laughs> Dobra.
Się zesrałem, kurwa, gówno po nogawce pociekło.
Jak to się panie Pit stało, że tu auto tak wylądowało w tym grobie elegancko?
No picikela mówi, pogrzeb robimy.
A nie powiedział czego.
Ale pogrzeb kury.
No nie, i zaskoczył wszystkich.
A to nie chcę.
Zobacz.
Aj, pierdolę tam. O!
Oho, ho,
O!
O
Je!
oho, ho, ho.
jest!
Działa!
Jedna klaweta.
Jest!
Inwestuje trzy złote
Je, udało się.
No i bomba.
sześćdziesiąt dziewięć
No i wszystko.
Tak, tak to się robi.
Znowu miałeś
To jest to!
Drzwi pod pachę i jazda.
O nie, picikela, stój, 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 trzymam cię, trzymam cię!
O kurwa. Pchaj to, pchaj to.
Trzymam cię, a! Gdzieś? Ale jestem kurwa silny.
Masakra.
Zajebiście! Chłopaki, a weźmiecie drzwi na warsztat, żebym se przykręcił? Świetnie, to przyjadę do was.
Ale te mnie to na lawetę daj.
Co na lawetę, pan jak jeden.
Ale tam jest dach zgniecony.
No i chuj, łeb na bok jadę. Pao, mogę jechać.
Ta jest git.
Jadymy.
No, pierdolić lusterka.
Lusterka nie potrzebujesz. Dobra, lecisz.
Będę wychylał głowę i palcem pokazywał. Jadę za wami.
Ty, dyszka.
Czekaj, muszę mu to zrobić.
Ja bym... Dam ci pięćdziesiąt tysięcy za coś, dobre?
Za co? Za co?
Za crash testa.
Nie, kurwa, koniec z tobą.
sto tysięcy.
Nie.
sto pięćdziesiąt.
dwieście.
Ale najpierw kasa.
To pół przed i pół po.
Nie, bo mnie wyruchasz na pindych.
Nigdy cię nie wyruchałem.
No nie, bo się nie dałem, ale dwa razy cię do dupy dobierałeś.
No to do dupy. sto pięćdziesiąt tysięcy.
I pan zobaczy teraz, czy pali.
Czuję, że ruszy.
sto pięćdziesiąt koła.
Dawaj siano, siedemdziesiąt pięć najpierw.
Będzie kręcić.
Po zabiegu.
Nie, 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 no albo najpierw, albo nie. Mam świadków.
Jak tam?
No chodź.
Nie.
No i wszystko.
No chodź.
Ty no, jak nutka.
To pokażę ci coś fajnego.
Jedziemy. Fiuta mi pokaż lepiej.
Pokażę ci Somin.
Oho.
Co, min fiuta?
Ale że Downa dostało auto?
No.
Jedziemy, panowie.
No, że ja też?
No chodź.
Nie.
Bo se sam zrobię zaraz.
Oła, no nie rób do gościu przecież. Do chuja pada, zastrzelę cię, kurwa, zobaczysz, kiedyś zajebie cię.
No to naprawię, no naprawię, no naprawię, no naprawię.
dwadzieścia pięć lat dostanę za ciebie, chuju do szczania, ty, odkręcany.
Proszę, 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 proszę.
Dawaj siano. Dobra, siedemdziesiąt pięć jest okej.
Tego pakuję.
No i wszystko.
Dobrze, że ty umiesz tak szybko liczyć.
I co, mogę crash testa?
F zero zero Kens
Nie.
No weź.
inwestuje trzy
No i że spo.
Panie dycha, ja z panem jadę.
Jesteś walonym youtuberem i mistrzem R P trzy
To nachyl się.
Dobra.
uwielbiam.
Kurwa, ciasno tu jest.
No a kurwa, picika na dach rozjebał. Zapnij pasy. Cofaj, cofaj.
Majster, do tyłu.
Kurwa, tu dawaj.
Że jak pan tak weźmie taki rozpęd, to może trafi pan tam na lawetę.
No śmieszne w chuj, no nie, nie, nie.
No.
Proszę nie, nie. Proszę nie.
Panie dycha, niech pan złazi.
Nie.
Nie zejdę, kurwa. To jest moje auto i chuj.
No niech pan poczeka, p- tymi pasami pana do tego, do chodnika przywiążemy, co? To drzewo.
To jest moje auto, ja kocham.
Ale to będzie jak nówka funkiel wyglądać.
Stój!
Ładnie. Imes będzie płakał.
Oj!
Stój!
No weź!
Kurwa, dobra.
No pomogę mu! Tylko muszę na...
Ale jak nie dostrzelisz, to siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Muszę nacelować. Dobra.
Zaciągnięty ręczny jest? Bo zaraz ci miskę wyjebie.
Czekaj. Dobra, odsuń się.
No ale tu ci to może miskę wyjebać. Gościu. A się źle skończy.
A poczekaj, czekaj, czekaj. Bo ta lampa mi tu przeszkadza. Trochę do tyłu go damy. O! O Jezus.
Patrz, jak on leci, zobacz. I ociek łysy. <laughs>
No doleciało.
Ja cię pierdolę!
No i jest, no i wszystko.
Ale ty picikela, człowieku, w kręgle musisz grać.
Mówiłem? A idziemy na kręgle?
No ale ja muszę spodnie sobie kupić.
No to ci kupimy. Trzeba jebnąć jak babę.
No i wszystko.
Ale śmiga jak nówka.
Nie no, to jak jeździ, to, to ten, to ja je schowam sobie do garażu.
siedemdziesiąt pięć koła. Dawaj.
Za co?
Naprawiłem ci auto.
Czekaj, no musimy tym dojechać do mechanika.
Siano dawaj.
No ty masz, ej, ty masz.
Daj to, co ci dałem.
No przecież gościu mnie okradł ten.
No daj. Oddam. Dziękuję.
Pożyczyłem mu sto czterdzieści tysięcy, chłopaki, jak coś.
Dobra.
czternaście koła.
Trzech świadków jest.
sto czterdzieści?
Ała, ała.
No i wszystko. Trzech świadków pan ma.
Zapisane. Na notesie.
A jak nie będzie chciał oddać, to milion czterysta.
Nie, to jest policjant, nie można go tak. No, a, a, a maska, kurwa?
Zrobiłem ci tuning.
A maska, kurwa?
Zrobię ci jeszcze swapa.
Gościu, jesteś pierdolnięty, weź mi lepiej maskę zamontuj.
Daj mi chwilę.
O kurwa,
Proszę.
No i bomba.
jebno.
J cię kręca.
Jak ty somi tak biłeś, to się nie dziwię, że z tobą nie jest.
Panie...
On tam wszystko wykręca powoli.
O, o, oddał, oddał, oddał. Dziękuję, picikela.
Pięć i pół litra.
Ale tu jest przerysany
Nie jest.
Mhm.
Kurwa.
picik.
O!
Pojebało cię?
No co?
Obrysane auto mi dałeś całe?
No to czekaj.
Co on zrobił?
Zoba.
O kurwa.
O
Ale rdza
Zoba.
kurwa.
bierze.
Jak to wygląda?
On tą szpachlą <laughs> pojechał
Matko, bo...
Nie wytrzymam z tobą!
i tym papierem ściernym i pojebał gradację.
Ile, ile kurwa rdzy.
I, i zobacz, zobacz. Zobacz.
Ale syf. Masakra.
No, a zobacz.
Dobra, moment, ja zaraz to ogarnę, kurwa. Gdzie jesteś, Heniu? Heniu!
W sumie zajebiście wygląda.
Heniu, wyłaź z tej nory!
No nie szczylej.
Heniu nie żyje. Proszę o samoukaranie. Tak.
No zobacz, ale na, no pojebał mu się
Dobra, je...
Spierdalajcie,
Jeszcze
papier.
O, ale zderzak odpadł.
zabiłem go.
zderzak odpadł, kurwa.
<laughs>
Spierdalajcie, zabiłem go.
No siema, klakson.
Panie Pit. No, bo jeszcze zapomniał, rachunek jest tutaj. Fakturka za chwilę przyjdzie.
I... D, a z, jaki?
No kwota to będzie dwadzieścia tysięcy za wypożyczenie plus y, dojazd i tak dalej, nie?
I, o kurwa. I,
Ale to niech pan temu tam napisi, zapiszemy na pana picickela, co?
na picickele zapisz, bo on stawia, nie? Znaczy ja stawiam, on płaci.
Dobra. A niech pan mu powie, że będzie miał fakturę do opłacenia tak na od dwudziestu do stu tysięcy około, nie?
Jebnijcie mu pięć dych.
Aż tyle? Dobra.
Pięć dych. No powiedzcie, że to napiwek to ode mnie trzy dych.
Dobra.
No, miłego dnia.
<laughs> W porządku. No, siema.
Siema.
Nie ma policji.
I na, co dostałeś ten?
No. M C M S-a.
I, no,
Idziesz siedzieć, gościu. Już cię jadę skazać. Do widzenia.
no siema. Jestem nad morzem.
Gdzie?
Nad morzem.
To chodź tutaj.
No ale to ja już daleko pojechałem.
Chodź, bo tu są ładne panie i po, podobno cycki też mają super.
Ja już nad morzem jestem, wiesz?
A tu pieniądze leżą, a to można zabrać, a to dziękuję.
Nie kuś, nie kuś.
A, to dla dychy są. Aha.
Dla dychy?
No ale nie ma go.
A już idę! Idę! Gdzie są pieniądze? Gdzie dla dychy pieniążki są?
Dobrze, rączki podnosimy.
Kurwa mać znowu. Jestem jebanym materialistą.
Odwracamy się.